Witam serdecznie w murach Wyższej Szkoły Handlowej we Wrocławiu, odnowionych i pięknie się prezentujących, uczestników drugiej Międzynarodowej Konferencji Studenckiej z tytułem czterysta pięćdziesiąt dni do Euro dwa tysiące dwanaście. Czy jesteśmy gotowi?
I think we are not really aware yet of the influence and the changes that Euro will bring to both Wrocław and the whole region.
Biuro do Spraw Euro dwa tysiące dwanaście Wrocławskiego Urzędu Miejskiego z przyjemnością objęło patronat honorowy nad tą konferencją. E, bardzo nas cieszy, że studenci organizują, e, właśnie tego typu konferencje, że, e, są zainteresowani ideą organizacji Euro dwa tysiące dwanaście we Wrocławiu e, i posiadają już dużą wiedzę na ten temat, e, ale cały czas pogłębiają, e, s-, tą wiedzę i wymieniają się doświadczeniami z, e, także ze studentami z innych krajów, które już w przeszłości organizowały takie imprezy.
We are international students of the Business School Handlowa, and we show you some project about Euro two thousand twelve, and we make some comparisons between Euro two thousand twelve and Euro two thousand four in Portugal. For us, it was very good because that shows that Polish people want to know the opinion of foreigner people. So for, we are really thank you for this opportunity. And
And for sure we will come back, for sure.
yes, I hope in Euro two thousand twelve to see some game.
Yes.
Bardzo się cieszymy, że to właśnie na naszej uczelni została zorganizowana taka konferencja, na którą przyjeżdżają studenci z całej Polski, bo i są z nadmorza, i z Rzeszowa, także jest to dla nas duże wyróżnienie.
Jest cudowne, że studenci potrafią zorganizować takie przedsięwzięcie i inni studenci z innych szkół mogą wziąć udział w takiej dyskusji no, na bardzo aktualny i ciekawy temat.
Przyjechałem tutaj do Wrocławia z pięknego miasta Lwowa. Bardzo cieszę się, że uczestniczyłem w takiej konferencji. Bardzo dowiedziałem się dużo o Polsce, o przygotowaniu polskich miast.
Bardzo cieszymy się, że dostałyśmy taką możliwość przyjechać do Wrocławia i do Wyższej Szkoły Handlowej, zobaczyć, co tu się dzieje. Bardzo cieszymy się, że została przeprowadzona taka konferencja. To jest wielka szansa pokazać, co robi Ukraina, zobaczyć, co zrobiła Polska do przygotowania do Euro dwa tysiące dwanaście. Jest to szansa poznać nowych ludzi, nawiązać ciekawe i korzystne znajomości, no i po prostu zobaczyć historię i kulturę Polski.